E, A z nami zwycięzca pierwszej walki, jeśli chodzi o boks zawodowy, Marek Kurtyka. Czemu powiedziałeś, że trener cię zabije?
No dlatego, że nie spełniłem moim zdaniem oczekiwań dzisiaj w tej walce. E, byłem mało ruchliwy, no i niepotrzebnie dałem się głupimi ciosami trafiać, mimo że one nie były mocne, ale no było założenie, żeby skończyć tą walkę w drugiej rundzie, a nie w czwartej.
Czyli jesteś zupełnie zadowolony z tego pojedynku?
No zupełnie nie, no zupełnie nie. Fajnie, że wygrana przed czasem, no ale no oczekiwałbym od siebie czegoś więcej.
No ale też trzeba powiedzieć o rywalu, że był...
Tak, bardzo wytrzymały, chciał, naprawdę miał wolę wygranej. Szedł do przodu, nie poddawał się naprawdę po mocnych ciosach, że myślałem, że już będzie koniec. Wytrwał do czwartej rundy, po kilka razy po kontrze go trafiłem czysto i nic. No widać, może czasami pływał, no ale twardo do przodu, nie chciał się poddać. Jest pełen szacunek dla rywala.
No dobra, ale zapytam już tak totalnie szczerze, czy chociaż odrobinę radości w tobie...
Jasne, ja to ko kocham walczyć. Dla mnie to jest jak święto walka bokserska. No ja chciałem to robić jak najczęściej, więc jeśli ktoś ma jakieś propozycje walki, no to ja mogę za dwa tygodnie walczyć znowu.
Czy będzie walczył za dwa tygodnie, przekonamy się wkrótce, a tymczasem zmykaj do szatni, ponieważ jesteś niestety we krwi rywala.
Bardzo dziękuję za, za wywiad, fajnie, że mogłem się wypowiedzieć. Dzięki.
Dzięki wielkie.